Jesteśmy w Michalowie na Zamojszczyźnie. Oprócz technologii ochrony, technologii odżywiania, odmian, prezentujemy też naszych partnerów. Jest tutaj cała grupa Chemirolu, jest Unia, Invigo, AT. Zachęcamy co roku naszych klientów, żeby znaleźli czas i przyjechali do nas zobaczyć, jak może wyglądać rolnictwo przyszłości.
Dzisiaj prezentujemy rozwiązania nie tylko mikrobiologiczne, ale również biostymulujące. Mamy kontrolę, gdzie jakby standardowa technologia oparta głównie rozwiązania chemiczne, nawozowe. Tu akurat znajdujemy się w rekomendacji w pełnym nawożeniu azotowym, mineralnym, ale również w pełnych rozwiązaniach, jeśli chodzi o biostymulację i rozwiązania mikrobiologiczne. Tu należy wziąć i podkreślić produkty biologiczne oparte o produkt BaktoProFos, czyli generalnie bakterie z rodzaju Bacillus uwalniające składniki fosfor, potas, wapń. Doświadczenia polowe pokazują efektywność baktoprofosu na poziomie nawet od 130 kg P2O5, 100 kg potasu, ale przede wszystkim trzeba pamiętać o szalenie ważnym wapniu. Wapń odżywczy 190 kg w doświadczeniach ścisłych, ale również w polowych, również te doświadczenia pobieramy próby na polach u rolników. Rolnicy również o tym wiedzą, informują nas, jak produkt działa. Dzisiaj możemy się przekonać, jak działają rozwiązania mikrobiologiczne. Również tutaj został zastosowany produkt BlueN. W tym rozwiązaniu N-tester pokazuje, że ta pszenica, ten obiekt nie wymaga dodatkowego nawożenia azotem. Jeśli chodzi o nawożenie mineralne, jakby tu było 500 kg saletry amonowej plus minus. BlueN w obiektach kontrolnych bez BlueNa pokazuje N-tester około 20 kg jako potrzebę, czyli rekomendowana jeszcze jest 20 kg azotu. Tutaj rośliny są w pełni zaspokojone, zero.
Witam Państwa dzisiaj na poletkach doświadczalnych Rzepaku, gdzie mamy zastosowane różnego rodzaju rozwiązania zarówno w aplikacji jesiennej, jak i wiosennej. Po mojej lewej stronie jest poletko z pełną technologią rzepaku, gdzie zostało użyte nawożenie nalistne oraz preparaty biostymulujące i biologiczne, zarówno w okresie jesiennym, jak i wiosennym. Też widać właśnie doskonałą różnicę zarówno we wzroście rośliny, ilości zawiązanych łuszczyn, czy też utrzymanych łuszczyn po okresach tych przymrozkowych, które nastąpiły w okresie przyspieszonego kwitnienia w całej Polsce. Na wprost poletko rzepaczane, gdzie zostały zastosowane zarówno w okresie jesiennym i wiosennym tylko i wyłącznie nawozy nalistne. Plantacja rzepaku już jest troszeczkę niższa, widać też znacznie mniej łuszczyn. Co ważne, nastąpiła też troszeczkę większa redukcja łuszczyn przez okresy przymrozkowe. Tu też widać, że rzepak był znacznie słabiej zabezpieczony przed tymi trudnymi warunkami pogodowymi. W ostatniej części na końcu widać poletko kontrolne i widać też zmniejszony potencjał i efektywność wykorzystania tego składnika pokarmowego najważniejszego, jakim jest azot. Dlatego też, drodzy Państwo, w tym roku przy tych trudnych warunkach pogodowych, które nastąpiły już od momentu siewu przez okres jesienno-zimowy, gdzie mieliśmy bardzo dużą sumę opadów i wiosną wychłodzenie bardzo duże, widać bardzo duży potencjał zastosowania zarówno preparatów biologicznych, jak i też efektywne wykorzystanie nawozu azotowego. Jesienią już, drodzy Państwo, przed siewem, żeby prawidłowo wpłynąć na potencjał rzepaku, przed siewem zastosowaliśmy już tutaj dwa rozwiązania. BaktoProFos, czyli preparat biologiczny, którego zadaniem jest przede wszystkim zwiększenie potencjału plonotwórczego rzepaku poprzez uwolnienie składników pokarmowych bardzo często zblokowanych w środowisku kwaśnym przez glin i żelazo, metale ciężkie, czy też przez wapno i uwolnienie właśnie jak największych pokładów fosforu, czy też potasu oraz wapnia, oraz produkt Bakto NH4, którego zadaniem jest asymilacja azotu glebowego, tu też właśnie w trudnych warunkach pogodowych i wydłużających się szczególnie tych okresów jesiennych wzrostu rzepaku, żeby zwiększenie tego dostępu do składnika pokarmowego, aby utrzymać wysoki potencjał plonotwórczy tej rośliny.
Jednym z rozwiązań, które promujemy, jest innowacyjny herbicyd zbożowy Cezaro. W tamtym roku zaufało nam wielu rolników, zastosowało to rozwiązanie. Badania, które przeprowadziliśmy, badania naukowe, badania ścisłe, ale też rezultaty, jakie osiągnęły pola, na których został zastosowany ten produkt Cezaro, pokazują, że w tym roku z Cezaro można śmiało budować imperium zbożowe.
Pierwsza Naszej działalności to są badania związane z siostrzenictwem polowym. Na mikropoletkach badamy skuteczność, selektywność działania środków ochrony roślin, ale także efektywność działania adiuwantów, biostymulatorów, nawozów dolistnych, preparatów mikrobiologicznych. A drugi obszar naszych działań to działania skierowane już stricte do rolników, czyli do naszych bezpośrednich klientów, i to są badania gleby. I tutaj widzą Państwo sprzęt, jaki wykorzystujemy do tych badań gleby. To są samochody terenowe wyposażone w automatyczne próbniki glebowe, za pomocą których pobieramy materiał glebowy właśnie do badań laboratoryjnych. Pobrany materiał wysyłamy do laboratorium i tam oznaczamy podstawowe parametry fizykochemiczne gleby, tak? Czyli głównie fosfor, potas, magnez, a także odczyn gleby pH. Na życzenie rolnika oczywiście te badania mogą być rozszerzone, żeby tam, gdzie zasobności dane składniki pokarmowe są wyższe, obniżać dawki nawozów i oszczędzać na kosztach produkcji, natomiast tam, gdzie te dawki nawozów są niskie, żeby dokładać tych nawozów więcej i podnosić zasobność gleby, tak żeby stwarzać dla roślin odpowiednie warunki do wzrostu i rozwoju.
Jedną z niewątpliwych atrakcji tego wydarzenia warsztatów polowych w Michalowie jest pokaz robota, autonomicznego pojazdu do pielenia kukurydzy. Na materiale wideo zobaczycie, jak on działa. Oczywiście jest to nowinka, ale każda nowinka stanowi forpocztę do dużych zmian. Także widzimy na naszych oczach, jak zmienia się rolnictwo. Wchodzą nowe technologie, nie tylko chemiczne, ale też technologie mechanicznej uprawy.
Widzimy za mną prototyp polskiego robota. Jest to maszyna przeznaczona do siewu i pielęgnacji upraw szerokorzędowych, szczególnie kukurydzy. Jest to wynik projektu realizowanego wspólnie z Unią. W konsorcjum oprócz Unii, która była liderem tego projektu i też Unia będzie wdrażać to rozwiązanie do produkcji. Brały udział dwa instytuty Łukasiewicza, wspomniany Poznański Instytut Technologiczny oraz Instytut Lotnictwa z Warszawy. Mówimy tutaj o maszynie, która kompleksowo może nam obsłużyć jakby uprawę kukurydzy, czyli pierwszym zabiegiem jest siew. Możemy zaagregować średniosekcyjny siewnik punktowy wraz z aplikatorem nawozu stałego. Wtedy aplikator, cały zbiornik montujemy w przedniej części, na przednim wieszaku. Kolejne zabiegi, czyli po siewie przechodzimy do pielęgnacji kukurydzy, głównie pielęgnacja mechaniczna z wykorzystaniem pielnika do pracy w rzędzie uprawianych roślin, a także w międzyrzędziach. Dodatkowo pielnik do pracy w rzędzie uprawianych roślin możemy zamienić na oprysk selektywny, a także oprysk pasowy.